Dzień dobry, Daria Wojda, zapraszam Państwa serdecznie na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR. Tematem dzisiejszego odcinka jest e-skierowanie w systemie informatycznym K S P P S. E-skierowanie dedykowane jest dla modułów sześćdziesiąt trzy E D M, analogicznie funkcjonuje poprzez obsługę wizyty w module wizyta, w module terminarz, jak również w module P O Z. E-skierowanie można również wystawić w module rozliczenia z wykorzystaniem licencji na współpracę z P U E w zakresie wystawiania E S L A. Uruchomienie współpracy z e-skierowaniem następuje w konfiguracji modułu sześćdziesiąt trzy E D M, gdzie każdy z zalogowanych pracowników może włączyć funkcjonalność samodzielnie. W oknie konfiguracji należy zaznaczyć opcję Użyj e-skierowania z podpisem kwalifikowanym. Po odpowiednim skonfigurowaniu systemu należy wejść w wizytę pacjenta. Aby wprowadzić elektroniczne skierowanie, należy skorzystać ze znaku plusa w sekcji skierowania i zlecenia. System wyświetli opcje dostępne pod przyciskiem. W przypadku wystawienia e-skierowania do poradni specjalistycznej należy wybrać opcję pierwszą z góry Skierowanie. System wyświetli okno skierowania. Dzięki wcześniej zaznaczonej opcji Używaj e-skierowania w górnej części okna zaznaczona jest ta opcja domyślnie. Następnie należy wskazać, czy skierowanie ma zostać wystawione na poradę specjalistyczną, czy pacjent ma zostać objęty leczeniem specjalistycznym. Następnie w polu do należy skorzystać z dostępnego słownika i wybrać odpowiednią poradnię, do której ma zostać skierowany pacjent. Po wybraniu poradni należy wskazać uzasadnienie, dlaczego kierujemy pacjenta. Można również opisać dotychczas wykonane badania. A tak przygotowane skierowanie należy następnie zatwierdzić przyciskiem Enter OK. Po zatwierdzeniu system wyświetli dokument zgodny z formatem, który należy potwierdzić podpisem elektronicznym. Po podpisaniu dokumentu automatycznie rozpoczyna się proces wydruku potwierdzenia wystawienia e-skierowania wraz z kluczem i kodem dostępu niezbędnym do realizacji skierowania. Należy przekazać go pacjentowi. Proces drukowania potwierdzenia można również wykonać z listy, wybierając przycisk F pięć Drukuj. E-skierowania można realizować poprzez moduł dwanaście terminarz lub dwadzieścia jeden rozliczenia w oknie rejestracja, następnie lista pacjentów oczekujących. Zalecamy natomiast realizację poprzez moduł dwanaście terminarz.
Podczas rejestrowania pacjenta w module dwanaście terminarz należy zeskanować kod e-skierowania. Jeśli w terminarzu jest ustawione miejsce wykonywania, automatycznie pojawi się e-skierowanie na ekranie. Jeśli w terminarzu takiego miejsca nie ma, system wyświetli stosowne okno, gdzie trzeba takie miejsce uzupełnić. Po wybraniu przycisku Wykonaj pojawi się e-skierowanie. W dolnej części okna, w zakładce Realizacji, użytkownik ma możliwość dodania własnych komentarzy przyjęcia e-skierowania do realizacji. Dodatkowo mamy możliwość zaznaczenia, czy jest to realizacja refundowana, zaznaczony checkbox. E-skierowanie można wystawić do realizacji refundowanej lub komercyjnej. E-skierowanie wystawione na wizytę komercyjną nie posiada numeru umowy oraz zawiera dopisek komercja. Przy przyjęciu skierowania na terminarzu zostanie wyświetlona informacja w postaci chmurki, która świadczy o gotowości wybrania dla pacjenta wolnego terminu. W oknie terminarza znajduje się również rejestr zleceń, który umożliwia kontrolowanie i zarządzanie zleceniami utworzonymi na podstawie e-skierowania. Zlecenia utworzone na podstawie dokumentu e-skierowania posiadają stan realizacji. Pobrany, zarejestrowano zlecenie i dokument, nie podjęto natomiast decyzji, czy zlecenie będzie przyjęte do realizacji, wymagane ponowne pobranie dokumentu z systemu e-zdrowie. Odmowa, nie przyjęto dokumentu e-skierowania do realizacji, podgląd dokumentu i chmurka kolumny prezentuje przyczynę odmowy. W realizacji dokument przyjęty do realizacji, kolumna R E F wskazuje, czy jest to realizacja refundowana czy komercyjna. Rezygnacja. Podjęto decyzję o rezygnacji z realizacji e-skierowania. Skierowanie może być zrealizowane przez innego świadczeniodawcę lub możemy przyjąć dokument do realizacji w ramach innego miejsca wykonania. Zrealizowane. Dokument wstępnie zrealizowany, na przykład w przypadku braku internetu. Wymagane jest wówczas zakończenie realizacji w systemie e-zdrowie. Zrealizowane. Dokument zrealizowany, potwierdzono realizację w systemie e-zdrowie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR.